Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. 2 kilometry do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zbywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu 1-3, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj, w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Ja tylko
Jest wszędzie, uwierzcie, że pełno masz go w nosie. Myślisz, że to smak, ale nie, to jest piach i próbujesz go wydostać z tego nosa. Nie wiem, jakoś mi to nie daje. No i potem wiesz, on dostaje się do trzymać dla honoru, jest piach, a nie to przez lata. Nie wiem, ja myślę, że to jest po prostu oj, tak klepałbym, aż by furczało.
Blackburn!
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód!
Identyfikować cele.
Co to jest? Szkoła?
Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Trzymać się razem. Rozglądać się.
Szeroka ta ulica.
Tak, coś się zbliża. Cofnąć się, niech nas minie. Zniknął. Naprzód! Dwójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej.
Idę.
Jest tu w kroki, Black, już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granat dymny!
Gdzie on kurwa jest? Strzelam!
Dawaj do środka, no już, już, dalej! Ruszać się! Już, mamy snajpera! Wróg po lewej, przy murze! Wyszukujcie cele. Głowy nisko! Kurwa się! Wali!
Ostrzał! Godzina 12!
Nadchodzą!
Atakuje! Granat!
Zdjąć tego bagasa! Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze.
Okej.
Jestem.
RPG na moje 12! Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodu!
Zostaw!
Idą swoi! Idą swoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Black do mnie.
Cele po drugiej stronie parkingu.
Ostrzeżają nas!
Przemieszczam się.
Tam, tam!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej!
Jest kontakt! Jeszcze trochę! Chodź, mamy snajpera! Przerwać ogień, przerwać ogień i do środka, już!
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę. To kawał twardego sukinsyna.
Kolejny wstrząs.
Nie zatrzymywać się.
Rozglądać się, panowie! Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknach. Rozwalić to!
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir znowu eksportował irańskich bojowników.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus 1-3, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Czysto.
Czysto.
Jedziemy. O, w dupę, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się! Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę.
Dobra, teraz.
Idę.
Idę.
Dobra, wszyscy na glebę. Podczołgamy się do krawędzi i jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
Trzymać się ściany. Tak, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
Mów do mnie, widzisz go?
Jest.
Kurwa! Naprzód, naprzód! Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię PPAC.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
Szybko. Jedziemy. O, w dupę, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się.
To chyba z hotelu.
Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę.
Dobra, a teraz.
Idę.
Idę.
Dobra, wszyscy na glebę. Podczołgamy się do krawędzi i jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
Trzymać się ściany. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
Mów do mnie, widzisz to?
Jest.
Kurwa!
Naprzód, naprzód. Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię PPAC.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
Najlepiej strzelasz.